Jak ukraść hasło admina w pięć minut? Ja tu pójdę przez was do piekła. Bijcie na moją ostatnią nutę i zostawcie tam tysiąc pięćset łapek, bo inaczej nie nagrywam już filmu. A i zostawcie suba z dzwonkiem, bo inaczej też pójdziecie do piekła za to, że nie zostawiacie subów, nie? Na serio mówię teraz poważnie.
Kogo?
Nie mogę się zalogować, stary.
Zaraz go zaproszę na serwer, ty wyczytamy jego hasło.
Mogę ci dać dwadzieścia P S C.
Nie, dziękuję.
Kurczę, bo chyba skraszowało Mati, kurwa mać.
Ej, dobra, ja teraz nie mam czasu.
Już tam na szybko.
Kolejny serwer, słuchajcie, jesteśmy sobie właśnie na jakimś serwerze, słuchajcie, M C Cox, coś takiego, słuchajcie. Naprawdę nagrywam chyba już dziewiąty serwer, ja już nie mam siły, zobaczyliście zresztą wstawkę, mi się wydaje, z tamtych poprzednich serwerów. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy próbować, mam nadzieję, że teraz się uda, łamać hasło, słuchajcie, czyli słuchajcie, zapraszamy admina, jest kolejny admin, patrzcie, jest admin, właśnie napisałem admin, elo, elo, mam problem, zobaczymy, czy się zgodzi. I jestem ogólnie na Huzuni, więc jak coś, to mogę se latać, nie, nie, no to jest anty-cheat. O, patrzcie, napisał normalnie admin do mnie, że może gadać, no to elegancko. Przy kit start, kit gracz, przepraszam, patrzcie, co dostajemy, słuchajcie, jakąś wełnę, co to jest, kurde? Ok, dodaję, słuchajcie, już go dodaję tutaj. Pamiętajcie, że będziemy prosić go, słuchajcie, jeżeli się uda nam, żeby wbił na nasz serwer. Mam nadzieję, że nam się uda, słuchajcie, złamać od niego hasło, słuchajcie. Nie wiem, oby to się udało, nie? On tutaj pisze, że jednak inny Discord, więc czekam, słuchajcie, dalej pisze halo, a go nie ma, więc trochę lipa, co nie? A w międzyczasie, słuchajcie, zalogujemy się na jego konto, słuchajcie, właśnie tutaj w Minecrafcie. Cyk, tak on się nazywa, tak, tak on się nazywa. Ten serwer będzie na jeden, wersji jeden piętnaście dwa, więc ja sobie tutaj wejdę na jego serwer, czyli jeden osiem osiem. I słuchajcie, właśnie w tym momencie będziemy tutaj podglądać, podglądać, słuchajcie, konsolę tak, żeby, słuchajcie, złapać jego hasło. Mam nadzieję, że się uda. Jezu, jak się nie uda, to ja już wychodzę. Dobra, słuchajcie, zaprosiłem go właśnie do znajomych, zobaczymy, czy przyjmie zaproszenie. Już tutaj mam oczywiście I P przygotowane do serwera, więc no, będzie grubo, nie? Tak mam buga, możesz gadać? Zobaczymy, co on odpowie, słuchajcie. Tata w pokoju. Serio, tego typka jest tato w pokoju, ja pierdyle, ty. Nie pozwala mi gadać z nieznajomymi, co jest grane? Kurde, głupi zombie, jak ja pierdyle. Dawaj, bo za dużo pisania, a tak to ci powiem i będę cicho, <laughs> kurde. Dobra, dzwonię do niego, zobaczymy. A odpalę, odpalę tego.
Modulator. No, e, ty jesteś adminem tego serwera tutaj?
Yy, tak.
Słuchaj, ja mam problem, co nie? Bo ogólnie nie działa mi tutaj ten przycisk do losowej teleportacji, ale mniejsza.
Skąd masz I P tego serwera?
Tego serwera? Yy, bo ja ogólnie mam kolegów na grupach i oni reklamują takie fajne serwery. Ja jestem ogólnie fanem. Yy, fajny tutaj jest kit gracz, wiesz? Bo ogólnie nie wiem, czy dostanę bana. Dostanę bana, czy nie, jeżeli ci coś powiem.
Zależy, co powiesz.
No bo mam taki problem, co nie?
I?
Bo mam yy, swój serwer, nie?
Tak.
Tylko nie reklamuję, jak coś to mnie nie banuj. I nie mogę wpisać ukośnik drop, a bardzo bym chciał i serio, jak chodzę, gram, to mi nie działa, wiesz? Ja po prostu chciałbym, żeby to zdziałało mi i po prostu, jeżeli mi to zrobisz i zobaczysz, to mogę dać ci nawet dwadzieścia P S C, serio mówię, nie? Pomógłbyś mi, bo ty umiesz, masz serwer, masz tutaj ten serwer i tu masz ukośnik też drop, działa wszystko i nawet kozak, nie?
dwadzieścia to za samo logowanie się.
No mogę ci dać, ale zrobisz mi to, bo jak coś to mogę dać ci opa czy coś, to zobaczysz.
Dobra, postaram się.
Jezu, jesteś super, nie, naprawdę, powiem ci, że jesteś, serio, nie spotkałem dawno takiego gracza miłego, co nie? I admina w ogóle. I super masz serwer, naprawdę, nie? Jakby tutaj udało mi się chociaż admina, masz rekrutację, czy nie?
Nie, nie przyjmuję nowych osób. Nie ma, nie przyjmujemy nowych osób.
A jak ci zap-, a jak ci zapłacę nawet, stary?
Podam ci I P tego serwera i tam wbij, dobra? I zobaczyłbyś, czy działa, czemu, czemu nie działa, okej?
Dobra, dobra, nie I P.
Dobra, już ci, dobra, ja już ci podaję tutaj I P, masz, podałem ci na P W. To jak tam wbijesz, to zrób to, co ci mówiłem, jak możesz, nie?
No dobra, już wchodzę.
A, i to jest wersja jeden piętnaście dwa jak coś. Nie może być dwadzieścia.
Nie, nie, nie może.
Kurde, ty jesteś jakimś programistą, czy co?
W czym polega ten problem z tym dropem?
Jak piszesz ukośnik drop, to wszystko pisze tak jak u ciebie na serwie, tylko że potem, no nie mogę tego kopać, bo wywala jakieś permisje. A ty już jesteś na serwerze, czy nie?
Już wchodzę, postaram się pomóc.
Dobra.
Ej, wywalił mnie.
A to, ale jak wywaliło, czemu? Ja wchodzę już na tamten serwer, wiesz? Poczekasz na mnie, nie?
Ej, no wywala cały czas, kurde.
Czekaj, ja już wchodzę na tamten serwer, dobra? Ta T P S C mógłbym ci dać jutro, jakbyś mi to zrobił, czy nie?
Tak, spoko, spoko. Ej, nie działa komenda logowania.
Co nie działa?
Komenda logowania się.
A drop działa? Zobacz.
Nie, bo mnie wywala też jest za fly. Anti-cheat zroban, zrąba. To już chyba do pięćdziesięciu musimy podnieść.
Nie, no nie bądź taki. Ja znalazłem twój serwer ogólnie na YouTubie, co nie? I wiesz, jak to jest.
A kto to nagrywał o tym serwerze?
Nie na YouTubie, tylko na M C List, przepraszam.
No, w dropie mi tylko pokazuje diament, ale to, to jest do ogarnięcia na spokojnie.
Jak zalogujesz się, to idź pokop trochę i nie działa, serio.
Nie mogę się zarejestrować, bo mi jakiś błąd wywala.
Aha, to nie wiem.
A co za paczkę pluginów?
Co mówisz?
Co masz za paczkę pluginów?
To znaczy, no ja z internetu pobrałem, wiesz, bo ja nie ogarniam zbytnio i wiesz. Nie wiem, właśnie coś mi tam laguje, nie wiem, wiesz, o co chodzi, czy nie?
Się mnie tak buguje i cały czas latam, ten spawn jest niezbudowany. Spawnem i z całą paczką ogarniętą to ten sto P S C.
Jak nie chcesz mi pomagać, to nie pomagaj.
Dobra, to ja wchodzę na swój serwer.
Nie zrobisz nic na tym serwerze, to już ci nie zapłacę w takim bądź razie.
No to teraz ci daję bana na moim serwerze i sobie już nie pogram.
Czemu niby? Za co niby miałbyś dać mi bana? Co ja ci zrobiłem?
Źle się fatygowałem, żeby zmienić wersję na jeden piętnaście.
Dobra, człowieku, weź, tata ci się kąpał, a teraz cwaniaka zgrywasz. Weź, dobra.
Podszywasz się pod jakiegoś youtubera.
Nie, nie potrzebam. Po prostu taki nick mi się spodobał, to sobie wziąłem. Logiczne, nie?
Co ty zrobiłeś? Ej, skąd ty masz opa?
Co?
Masz D D O S serwera.
No jak to? Nie, ja nie mam opa w ogóle. Co ty gadasz w ogóle? Co ty wygadujesz?
Nie mogę cię zbanować.
Ja nic ci nie zrobiłem, stary.
Skąd ty w ogóle masz opa?
Co? Nie, nic tutaj nie mam w ogóle. Ale przeczytaj sobie to, co piszę na środku na tabliczce. Ja ci nic, nic, nic tutaj nie zniszczę. Ale po prostu wiesz, no trochę chamski byłeś, że chciałeś sto P S C i to jeszcze wiesz, nie? Przeczytaj sobie lepiej, co piszę na tabliczce, a potem się zastanów drugi raz, skąd mam opa, co nie? Więc wiesz, nie? A, i kła kanał QUAFKU, y, ty, nie wiem, czy mnie znasz, więc yy, wiesz, pozdro mordo, nie? Powiedz, żeby...
Zepsułeś mi spawna.
Nie zepsułem ci spawna w ogóle. Dobra, unduję ci to, dobra? Masz!
Dobra, spadaj już stąd.